Dwóch minimum.
O kurwa, to to ja myślałem, że nie mamy mida. Idę na besa, bo papa, jaki rotacyjny snajper, kurwa.
No,
Chwilą widzieli mnie na A. Przed chwilą widzieli mnie na A, już jestem na B, stary. Alan, ucz się, kurwa.
A, a nic nie ma na razie.
I chuj.
Złap mi mida ktoś na info.
Bo no
Złapany jest, spokojnie, nie bój żaby.
Ja oglądam cię sporo, jak coś, jak nie trafisz, to kurwa...
Nie no! Ej! Wiesz co zrobiłem? Taba, taba włączyłem. Przyrzekam.
Do jedynki mu przebiegli, kurwa, i nie strzelił.
Niech podłoży i zbrój.
O! Kurwa! O kurwa. Ida. Jest full czy nie? No nie wiem.
Ale voice crack chyba, co?
Zapraszam wszystkich na stronę G cztery Skins, na której możecie otwierać skrzynki i błyskawicznie je przesyłać do swojego ekwipunku. Na stronie jest wiele możliwości wpłaty, takie jak Blik, karta płatnicza, gift karty, czy też poprzez PayPal. Co najważniejsze, z kodem SZPERO macie dodatkowe pięć procent do doładowania oraz darmową skrzynkę przy pierwszej rejestracji. Poza otwieraniem skrzynek możecie rozgrywać bitwy z innymi użytkownikami, jest możliwość utworzenia kontraktów z zdobytymi skinami, a nawet możecie stworzyć swoją własną skrzynię. G cztery Skins umożliwia także zakup skinów oraz tworzy ciekawe eventy, w których możecie poprzez zbieranie waluty eventowej zdobywać dodatkowe nagrody. Codziennie również możesz otwierać darmową skrzynię w zależności od twojego poziomu na stronie. Także polecam bardzo serdecznie, kodzik SZPERO, link w opisie, miłej zabawy. Daj flasha galę teraz.
Tak, dam, dam, na, na level dam, na level.
Czekaj, ja la no ladder daj, ja Dawaj, dawaj od razu.
Flashuję?
Mamy ladder.
Ladder, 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 na dole, pod tobą!
Aha, to jeszcze go nie widziałem?
Daję smoka kon.
Kon, kon, kon!
Tak, dead.
Serce na H P.
Hangar i góra.
Grasz?
Lewo! Tu, kurwa, tu, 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 o!
No tak, o tu, o tu.
Próbuj zabić tego skatwoka.
Uważaj, worki rampę. Worki, worki!
Worki i catwalk.
Catwalk
To raczej dwóch catwalk masz.
Których nie widzę.
Ej, kurwa, te kulki to lecą do Madrytu. Jest przy anarchii, przy
Anarchii, no tak.
Ej, kurwa.
Przy wejściu, bo... Anarchia to wszędzie na tym, kurwa, daście.
To jest... Y, jeszcze anarchia!
Anarchia, anarchia.
Wejdźmy to szybciej. Chodź, piknę sobie.
Ja dałem smoka za kąt, wiesz?
No.
Plecy, już bez skrócił.
O kurwa. Się ruszyć nie mogłem,
Microphone activated.
No jaki timing.
No dobra, robisz kurwa gdzieś ciekawego.
Ja jestem w smokach, C T. Gości
mają, nie pamiętajcie.
Wyszedł ci!
Mo mogę, tak, mogę się minąć.
Po łupie.
Do prawej, do prawej.
Trzech C T.
W chuj C T jest. Jeden wyszedł.
Eee, co ty kurwa?
Trzech C T, oni chcieli chować już.
Za ostatnią.
Teraz mogą odbijać.
Aj, wyjebał mi, a, gielutku.
Nie da.
Nie, nie namierzę go!
Daj do B. Daj da.
No nie mogę ruszyć myszką! Pero, kojarzysz spota?
Ej, Kizerek zaskakuje do ciebie, wejdę kurnik.
Ogl nie, na, na, oglądałeś ostatnio mecz, mówiłeś, że zajebisty, no, na streamie mówiłeś, że dobry spot.
Ej, my, my w kurniku
On chyba do tyłu bardziej stał.
Ja, ja tak, nie, tak grał. Ja tak kiedyś grałem ogólnie, ale to jest gówno, bo to zawsze diap jest na lepszych.
Nie, na razie nie.
Na, głów, na gówno to jest twój dobry, bo oni patrz, bez flasha wyjdą mi zaraz.
No, no, co to?
No kurwa, wyszedł bez flasha, rampa loma.
Smoka dać, możesz się boosta zrobić.
No, w sumie możemy, bo nie, chodź.
Dawaj.
Gotowy.
Gdzie cię zboostować?
Tu, na, na, na skrzynce, na skrzynce, na skrzynce, na skrzynce, tutaj na skrzynce, na górze.
Ja flashuję raz długą.
Uważaj, napierdala goś.
Leży, super pomysł, Grzechu, dzięki, że z trenerki siedzisz.
Palę tutaj.
Też drugi. Rozbiłem się teraz. Sko! Jeszcze jeden! Nice.
I C T, C T w smoku.
Do C T, do respa.
Oj. Oj. Pomoc przybiega, pomoc przybiega.
Fleszuję w respa.
Na B?
Też blisko? Tak, daj, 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 daj.
Fleszuję na B.
I plecy, plecy temple. Main, main i plecy temple.
T T, T T, smokuję bombę.
Stykować jeden z was.
Amen. Co tu się dzieje? Pierdolę.
Microphone muted. Microphone activated. Microphone
Nie zdążę chyba.
No time.
No time.
Nie, nie idź! Ja, ja pierdolę!
Nie idź! Ty, wczoraj był dzień kasztana w ogóle w Black, wiesz?
Co, dziewczyna złożyła ci życzenia?
Nie, właśnie tobie chciałem złożyć.
A przecież dzień chłopaka był wczoraj, kurwa.
Nie, dzień chłopaka to był kurwa miesiąc temu. Tfu, cztery dni temu.
A, to wczoraj był dzień yy, chłopaka singla, czy tam z dziewczyn?
Chłopaka geja, kurwa. Czyli ty miałeś też.
Pierdalaj.
Kurwa, słucham i rozjebało mnie to, nie?
Ej, to secret garaż.
Sile.
Idę na dół.
Żegnam cię, szczerze szperze. Żegnam, lecz wciąż wierzę. Z tą decyzją musisz żyć. Wspomnień nie odbierze ci nikt.